Come and get it.
Siemano! Z tej strony FranQ, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam kolejny odcinek z gry Brawl Stars. I tym razem, jak widzicie, mam tutaj osiemdziesiąt dziewięć gemów i postanowiłem dzisiaj kupić sobie w sklepie właśnie, e, właśnie któryś z tych dwóch skinów. I moim zdaniem one mi się obydwa, obydwie podobają, więc postanowiłem zrobić coś takiego, że zrobię koło fortuny, czy koło losu, które zrobi coś takiego, którego skina mam wybrać, bo naprawdę te dwa skiny są bardzo fajne, a mam osiemdziesiąt dziewięć gemów, więc po prostu y, zrobimy coś takiego, że będę, y, że wylosujemy skin i po prostu zobaczymy, który wyjdzie, bo obydwa są fajne, a więc jeszcze nie było takiej serii właśnie z koła losu, y, że losuję skina ze sklepu, więc jeżeli pod tym filmem stawicie minimum dziesięć łapeczek w górę, to po prostu wrzucam kolejny odcinek z gry właśnie Brawl Stars, jak zostawicie pod tym filmem dziesięć łapek. A więc chyba nie przedłużając, lecimy, a więc ja to użyję specjalnego programu, który po prostu posłuży do koła fortuny, a więc widzimy się, jak już odpalimy ten program. Okej, dobra, widzimy, jak widzicie tutaj e, tym razem są wszystkie dwa skiny po prostu w tym kole, w kole, w kole i po prostu to jest Bully Darryl i zobaczymy, który po prostu wybiorę palcem, a więc chyba nie przedłużając, lecimy. Zobaczymy, kto to będzie. Jest to tym razem Darryl! Okej, dobra. Czyli widać, że będziemy musieli w takim razie wydać zamiast Bulla Darryla, chociaż naprawdę Darryl też naprawdę jest spoko skin, ja już mam pierożkowego Darryla, więc Darryl po prostu piłka też, też się może przydać, a więc chyba nie przedłużając, lecimy już do naszej gierki. Okej, ja już będę to przewijał, nie przedłużając. Dobra, odpalamy naszego Brawla. Jak widzicie, już mam tu kiełka na dwudziestą rangę, bo trochę go tu wbiłem po prostu, naszego kieła. I teraz tak, kupujemy ten skin, naprawdę, on mi się jest po prostu spoko. A więc, uwaga, klikamy. Jest! Jest nasz nowy skin, jest to skin do Daryla, który po prostu mi, mi się bardzo podobał. Już mam do Daryla w ogóle ile tych skinów? Poczekajcie, bo tutaj... Gdzie mam tu? Okej, Daryl, dobra. Mamy... Mam normalnego Daryla, pierożkowego Daryla i piłkę, piłkarskiego Daryla, więc sobie przetestujemy, bo ja jeszcze nigdy nim nie grałem naprawdę tej, tym Darylem. Pewnie jest spoko, jaką dzisiaj prezentował na mapie, a więc chyba lecimy sobie z takim starciem solo. Ja mam do niego Star Power, to będzie mi trochę łatwiej. Okej, dobra, aha, jest taka mapa, dobra, zapałem. Lecimy dalej, lecimy dalej. To jest ta jakaś nita. W ogóle strzela jakimiś fajerwerkami, to jest spoko, naprawdę. Że taka animacja strzelania po prostu tym skinem. Fajnie jest, że jaką będzie tego ulta, że będę po prostu z tą piłką, dobra. Ja to ogarnę, ładuję najpierw sobie tego ulta, bo mój podobno ult, mój Star Power działa tak, że po prostu mam przyspieszone ładowanie, coś takiego. I tu widać, że tutaj chyba nie ma power cube'ów, tak, na tej mapie. Więc ja bym tego, ja bym tego po prostu podjechał taktycznie.
Nie, nie chciałem, Boże, nie lubię tego, jak pudłuję czasami. Dobra, lecimy dalej. Kurczę, ta szelka jest O P. Jest to nie. O kurczę, najgorzej! Lołują się na mnie! Fokusują się na mnie. Zostaw mnie, busie, zostaw mnie. Zostaw mnie. Lecz się. Dobra, leczyłem się, dobra. Z tym Rico będzie najgorzej. Nie, no to jeszcze ten ból. Ten ból najgorzej. Uciekam! Dobra, zginąłem. Niestety widać, że coś mi nie poszło, no. Teamu, teamowali się niestety. Nie lubię tego, jak się teamują. Naprawdę bardzo tego nie lubię w sumie. Okej, dobra. I tu już mam szesnaście tysięcy osiemdziesiąt siedem, bo dzisiaj był... Dzisiaj był ogólnie ten. Ee, był, był właśnie koniec sezonu i musi, tam zebrało się pucharki, dobra. Chodź tutaj, ból. Aha, widać, że spanikował ból. W ogóle tak podjechał. O, leży, dobra, leży, dobra, leży. Darryl przyniósł mi szczęście. Ten skin. Dobra, jest git. Jest git. Trzeba to jakoś zrobić, trzeba to jakoś ogarnąć. W sumie ten film dosyć późno nagrywam, więc nie mam sobie siły gra, y, nagrywać, ale postanowiłem dzisiaj, bo były tylko te dwa skiny. Jutro, wczoraj nie mogłem nagrać niestety, ale obiecuję wam, że dzisiaj, że dzisiaj będą dwa odcinki, bo z Brawl Stars i z Minecrafta, chociaż jak będę miał czas jakiś, to obiecuję wam, że spróbujemy się jakoś wyrobić z, z drugim odcinkiem dzisiaj. Po prostu wam bardzo dziękuję za subskrypcję. A potem z Brawla tam na pewno sobie nie nagrywałem. Ostatnio na polowanie na kiełka. Widać, że lubicie bardzo serię z, z, z tym Brawlem. Dobra, lecimy dalej. O kurczę, ja do tego normalnego Daryla zwijałem, no. Ej, słuchaj, animacja jest, że jak taką piłką jakbym jechał. Wiecie, to jest ten. Okej, ja mam jednego parki, bo mam na nim przewagę w sumie. Leży drugi. Nie! Najgorzej! Tak głupia Shelly. Gdyby nie ona, to bym ją niestety podjechał. No minus jeden, no niestety. Nie lubię tego, jak stracę pucharki. Ja mam Daryla na dwudziestą trzecią rangę. Trochę nim kiedyś tam wbiłem, po prostu pucharków. Jak widzicie, to już mam przy okazji opening skrzynek, bo po prostu właśnie będziemy robili opening, już tu mam dwadzieścia siedem brawl boxów i jeden big box. Będziemy to wszystko otwierać sobie, bo po prostu no, lubię robić openingi i widać, że po to pod skiełkiem naprawdę oceniacie moją głupią reakcję chociaż. Więc jak dropnąłbym legendę, to było naprawdę spoko, więc może się uda, więc czym jeszcze, czym prędzej może odcinek z Brawl Stars niedługo będzie, kolejny, ale ogólnie mój, ogólnie mój kanał do Minecrafta się ogólnie, więc chyba jutro nagram jakiś z, Minec- z Minecrafta też odcinek właśnie. Znaczy co my dzisiaj nagram jeszcze może odcinek z Minecrafta, bo ja to nag-, mi się myli, bo ja to nagrywam o jakiejś dwudziestej pierwszej po prostu odcinek. Najgorzej, meteoryt, dobra. Tym Darrylem ciężko się gra, ale skin jest przecudowny, naprawdę. Gra wszystko stworzyła, naprawdę. Skinek jest spoko. Ja mam ultę naładowanego, więc ja bym tu kogoś podjechał. Szelkę? Nie wiem, w sumie. Nie, do nie pewnie będę ryzykował. Tego Daryla. Tego Daryla bym próbował go jakoś podjechać. No chodź tutaj. Chodź tutaj, gdzie jesteś, Daryl? Pewnie zastanowić, ja go tak podjadę, że przyspieszę po prostu tutaj. Najgorsze jest to, że ja nie wiem. Aha, tutaj jest cwaniak. Tu jest. Leży! Nie wierzę! Jakiego miałem megaloła, dobra. Uff, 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 dobra, ale go zabiłem. Nie wiem jak, ale dobra, udało się jakoś ogarnąć to. Dobra, lecimy dalej. Okej, tu mamy kolejny ten. Dobra, uwaga, uważać, naprawdę trzeba tutaj. Z tym skinem. Okej, dobra, lecimy dalej. Ja bym tego, ja bym M S ja bym do M S podjechał. Na spokojnie. Eee, o, ona używa tego gadżetu, cwaniara. Podobny do Gina, bo ja mam do Gina gadżet, ale on też poddaje odpychanie. Ty, on ma gadżet, spoko, naprawdę. Ja jeszcze nie mam gadżetu, ja mam jakoś to. To Ems tak gdy mu podjechał. No jak ten gadżet? W ogóle go nie myślałam, że już go wykorzystała, ale jeszcze widać, że nie. Najgorzej po prostu, najgorzej, najgorzej. Ten był ma jednego park chyba. Ta M C daje mi tutaj, o kurczę, okej, najgorsze jest to, że ten ból ma więcej power cube'ów. Chyba, że teraz bym jakoś go tutaj tak normalnie podjechał. On, on będzie pewnie chciał użyć przyspieszenia jakoś. Proszę, będzie chciał się skapnąć, ale go tak tutaj może jakoś obije. Aj, no niestety nie. Ale dobra, plus siedem pucharków. Na moje konto leci. Lecimy tutaj, dobra. Jeden żeton, okej, dobra. Przy okazji będziemy już drugiego big boxa do tworzenia naszego openingu. dwadzieścia dwie skrzynki, dobra. W sumie chętnie bym zagrał też takiego na zadymie tym skinem, bo iż to jest skin z piłki nożnej, to bym pasował sobie na zadymę, bo zadyma też naprawdę bardzo fajny tryb, szczególnie do takiego Daryla, bo nie można go tak zmyć z piłką, chociaż to raczej nie. Ale on tak po prostu pasuje do po prostu Brawl Brawlballa, nie wiem dlaczego. Bo jest jakiś taką maskotką, to tak można go nazwać. O kurczę, najgorzej. Najgorzej, najgorzej, najgorzej. Szybko, nie, nie, nie. Nie, błagam, nie daj bramki, Max. Nie, nie, nie. Nie, nie lubię tego, no nie. Mam lepszego teammate'a, dobra. Teammate'ów mam lepszych. Ta B najgorsza jest, ta B jest ten! Bo mam wszystkich na... Przy okazji na blisko, najgorzej, ty B, ty B, pszczoły ty. Ta pszczoła jest naprawdę mega O P. Dobra, nie, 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 dawaj to.
No wierzę i lipa. No i... No niestety myślałem, że jakoś się uda, ale dobra. No trudno, lecimy dalej niestety, no spodziewałem się, że jakoś tu uda dwadzieścia dwa brawl boxy, dobra, lecimy. Jeszcze raz za dymą, może jakoś mają lepszych tych. Robi się jakiś... O, jest Nitaj Kot, ale Piperka jest najgorsza w sumie, chociaż nie, bo te krzaki. Nie wiem. Jakoś by to tak ogarnąć, podaję. Gdzie? A Pipera mi zabiła. Wspaniale, naprawdę. Piperka to jest O P moim zdaniem. Już wracam, już się spanuję. No co? Co, Piperka? Co? Leżysz. Bo się dymi tutaj. Wkurzaj. Najgorsze to jego miny są. Powiem. Może się gola uda strzelić jakoś. Strzelam tego gola? Jest! Dobra, strzeliłem gola, jest git. Jest gicią. Teraz tego. Z tego ulta takim znienacka wskoczę i go porobić. Porobiłem go, dobra, Daryla porobiłem, ale w sumie... Colt, dawaj, Colt, dawaj, Kolcie. Ale prawie się udało. Dobra, Colt wyleczy Piperkę. Może, ci, może będzie win, może będzie wygrana. No niestety chyba nie. Jest, dobra! Jest gol, jest git. Tym razem zwycięstwo tym naszym przecudownym skinem Darylem. Myślę, że w skali od, od jednego, którego z tych skinów woleliście, bo mi się obydwa podobały, więc ciężko chciałem stwierdzić. Dlatego użyłem po prostu koło losu. Naprawdę bardzo fajny po prostu ten odcinek, więc jak mają na przykład dużo gemów, to też zrobię coś takiego, że będę losował skiny. Tym razem może za więcej, na więcej gemów. Ale też ten Viking Bull jest spoko, szkoda, że go nie kupiłem, ale nie żałuję, Daryl też jest spoko. A więc zagramy sobie jeszcze ostatnią rundę i chyba kończymy, bo taki odcinek chwilowy z Brawl Stars. Po prostu z tego z wybierania skina. Może teraz uda się jeszcze solo win zrobić, bo naprawdę spoko, bo nie udało nam się. I najgorsze jest to, że oni mnie wszyscy podjeżdżają. Nie lubię tych momentów, jak się na mnie fokusują w tej gierce. Po prostu się teamują. Chociaż może też się steamować, ale to nie ma sensu. Tu jest kolejny szelka, jakaś szeleczka, nabiona i ulta przynajmniej. Będę mógł wjechać sobie piłką. Ale rzeczywiście to ja strzelam tak tymi rękami. To jest takie dziwne moim zdaniem w tym skinie. Tu jest ta M, z którą tak bym pragnął podjechać. Dobra, leży ta, leży, leży, leży. Wyjaśniłem ją. Wyjaśniłem ją, wyjaśniłem ją. A teraz ja tak tą, tam M Z tak podjechał tutaj. Bang! Bum, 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 bum. Ale ją porobiłem. Dwie piperki! Dwie piperki najgorzej. Dwie pipery. Najgorzej. Piperki są wkurzające. Czy one pewnie chciały mi tych krzakach zabić. Bo nawet nie, bo strzelam byle gdzie, bo nie wiedzą, gdzie ja jestem. Mam fajną kaperkę. Dobra, zrezygnowałem ze strzelania. Poszł tam, ja bym tą piperkę jakoś tak zabił. O kurczę!
Czyli widać, że też nie jest coś się skapło jakoś niespecjalnie. Mhm. Jest naprawdę, jest dobrze, mam trzy parki, bo choć też dużo na tą mapę, bo to jest taka... Dwie piperki, nie wiesz, dwie pipery. W sumie, no się chyba teamować. Teamować? Nienawidzę tego teamowania! Nie, nie, nie! Czego się oni dla mnie teamują? Ja nie rozumiem tego, no, to jest trudne naprawdę, że dwie pipery się na mnie teamują. Nie lubię tego naprawdę. E, dobra, to już chyba było na tyle, bo jest taki odcinek z głosu, że nasuwanie tego skina. Więc mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. O przy okazji sto dwa suby, biliśmy, szesnaście tysięcy sto dwa suby. Jeszcze raz naprawdę dziękuję za wszystkie subskrypcje. Mamy już e, po prostu trzysta siedemdziesiąt subów, więc jeszcze raz dziękuję za wszystkie subskrypcje. Mam nadzieję, że zaraz bijemy trzysta osiemdziesiąt, a zaraz czterysta, bo lecimy teraz po czterysta subów, więc chyba ja się już z wami będę żegnał, a więc cześć!